Witajcie, z tej strony Mainstreamowy Gracz, a dziś zobaczycie walki o twierdzę. Jak wiecie, niedawno w grze Shakes and Fidget pojawiła się nowa możliwość budowania, a także zdobywania innych twierdz. Można po prostu rozbudowywać swoją twierdzę, tam są koszary, główna twierdza, jakiś skarbiec, kopalnia klejnotów, akademia, kamieniołom, chata drwala i inne dodatkowe budynki. Można zdobyć klejnoty, które można dodać do swoich, powiedzmy, elementów uzbrojenia. Mamy tutaj w prawym dolnym rogu przy każdym przedmiocie takie kółko, taką obręcz i tam można dodać po prostu klejnot. No i co, żeby zdobyć ten klejnot, to trzeba tam zapłacić trochę kaski i wydać trochę drewna i kamieni. No i co, można też walczyć o te twierdze, można je atakować. Jak widzicie, ja mam 12 żołnierzy, dzisiaj sobie trochę powalczymy. Żeby zaatakować inną twierdzę, wystarczy kliknąć w prawym dolnym rogu, mamy tutaj atak na twierdzę, klikamy. No i mamy tutaj przypadkowego przeciwnika. Jego poziom fortyfikacji to 18, więc wezmę sobie po prostu tych trzech żołnierzy, których mam zaznaczonych i spróbujemy zaatakować. Pojawia nam się animacja taka, jakbyśmy walczyli gildia na gildię albo na arenie. No i co? Po lewej jest nasz zwykły piechur, który ma 25 poziom, a po prawej jest ta fortyfikacja, która się powiedzmy w jakiś tam sposób broni. Jak widać, 18 poziom przeciwko jednemu zwykłemu piechurowi chyba nie ma szans. Jak na razie to jest najwyższy poziom, z jakim walczyłem. Na początku się trochę bałem zaatakować taki wysoki poziom, ale później stwierdziłem, że można łatwo go pokonać. Widać tutaj po prawej mamy łuk i pozycje zdobyte w rankingu. No to co, tych żołnierzy później tracimy, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, że po prostu trzeba znów wyprodukować ich jeszcze raz. Dlatego zaatakujemy sobie jeszcze może z kilka tych twierdz. Zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj nie mamy żadnej fortyfikacji. No to co, lecimy z tym koksem i atakujemy kolejnego. No, miał fortyfikację 5 poziomu, więc naprawdę bardzo mało. Mogłem użyć mniejszej ilości żołnierzy. Na następny raz zwrócę na to bardziej uwagę. To co, lecimy dalej. <clears throat> Sorki, mam chrypę. No i co, mamy tutaj 18 poziom. Jak pamiętacie, tamtych trzech sobie z łatwością dało radę, więc weźmiemy teraz dwóch. No i co, zobaczmy, co ugrają dla nas. Chyba bez problemu jeden nawet by sobie poradził z tym zadaniem, ale zobaczmy do końca.
Tak, na pewno. Nie ma się czego obawiać. Zostało mi niestety już tylko czterech, więc prawdopodobnie zaatakuję. No tutaj będę się obawiał atakować jednym, więc zaatakuję dwoma, więc prawdopodobnie zobaczycie mniej walk niż myślałem, że zobaczycie, ale teraz się przekonamy. No, 29 poziom to naprawdę niezły wyczyn będzie pokonać, ale zobaczymy, jak to pójdzie. No tym razem różnica jest ogromna, więc może nam się nawet nie udać. Ale w końcu miałem dwóch piechurów, jest drugi. Ale tutaj nawet czterech chyba by nie dało rady. Więc prawdopodobnie tą walkę przegram. Zobaczymy, ile stracę pozycji w rankingu twierdz. Zyskałem jedną bodajże albo dwie. A zobaczymy, ile stracę. Może przewinę, bo to wiadomo, że już jest przegrane. Nie straciłem nic, jak widać. Pewnie dlatego, że różnica poziomów jest tak duża, że nie było co tracić. Zobaczmy, czy możemy coś jeszcze zaatakować. Jest 25 poziom, ale z dwoma żołnierzami raczej nie mam szans. Może sobie zrobię produkcję. Jak widzicie, produkcja jest dosyć tania. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam na niebiesko zaznaczone surowce, gdyż po wyprawach zdobywam nadmiar tych surowców. Jak widzicie, moja produkcja stoi, ponieważ nie mam gdzie tego składować. Na twierdza kosztuje 14 tysięcy złota, więc no dosyć dużo. No to co, z tego poradnika o twierdzach to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie ten filmik, a także subskrybujcie kanał po więcej filmów. W następnym filmie opowiem wam ogólnie o tej grze. To co, to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.